Ostatnio coraz więcej słyszy się o możliwościach, jakie posiadają osoby posiadające kredyty konsumenckie, tu na przykład kredyty gotówkowe. Czy tym kredytobiorcom również będą przysługiwać jakieś roszczenia względem kredytodawców w stosunku do banków? Witam na kanale Kancelarii Mędrecki Wilk i Wspólnicy. Nazywam się Agnieszka Kulawinek i jestem radcą prawnym. Moim dzisiejszym gościem jest mecenas Karolina Wysmułek, z którą porozmawiamy o kredytach konsumenckich.
Witam wszystkich serdecznie. Cześć Agnieszko. Faktycznie dużo mówi się na temat sytuacji kredytobiorców posiadających kredyty frankowe i o możliwościach, jakie oni mają. Myślę, że jednak w najbliższym czasie równie głośno będzie na temat kredytów konsumenckich, tutaj kredytobiorców, którzy posiadają właśnie kredyty złotówkowe, w tym gotówkowe, zwłaszcza w zakresie takich roszczeń związanych z tak zwaną sankcją kredytu darmowego.
To może zacznijmy od tego, o jakie umowy chodzi i o jakich kredytobiorców.
Roszczenia, o których wspomniałam, dotyczyć mogą kredytobiorców posiadających tak zwane kredyty konsumenckie, czyli kredyty zawarte po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku w wysokości nie większej niż dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych lub równowartość tej kwoty w walucie obcej, ewentualnie w kwocie wyższej, pod warunkiem, że ten kredyt jest niezabezpieczony hipoteką i został przeznaczony na remont mieszkania lub, lub domu.
A powiedz, Karolina, skąd te precyzyjne wytyczne?
Wynika to wprost z ustawy o kredycie konsumenckim, która weszła w życie w grudniu dwa tysiące jedenastego roku. Za umowę o kredyt konsumencki będziemy mieć tutaj w szczególności na myśli kredyty gotówkowe, kredyty złotówkowe, kredyty samochodowe czy też kredyt odnawialny.
Rozumiem. Wiemy zatem, że potencjalne roszczenia przysługują kredytobiorcom w przypadku konkretnych umów. Przejdźmy do samych roszczeń. Czym jest sankcja kredytu darmowego i co się z nią wiąże?
Sankcja kredytu darmowego jest uprawnieniem wprost wskazanym w ustawie o kredycie konsumenckim. Co ciekawe, sankcja była również w nieobowiązującej już ustawie o kredycie konsumenckim z dwa tysiące pierwszego roku. Także proszę zauważyć, że to nie jest nic nowego w naszym porządku prawnym. Natomiast no niestety mam wrażenie, że jest to uprawnienie, które jest po pierwsze niewykorzystywane przez konsumentów, ale też nieznane konsumentom. Ustawa wprost wskazuje, że w przypadku spełnienia pewnych przesłanek konsument, który skorzysta z sankcji kredytu darmowego, spłaca kredyt bez odsetek i bez kosztów.
Może Karolina wyjaśni nam, co masz na myśli, mówiąc, że zwraca kredyt bez odsetek i bez kosztów.
Zacznijmy może od tego, że sankcja kredytu darmowego działa jakby wstecz, od dnia zawarcia takiej umowy. Nasz kredytobiorca będzie mógł po pierwsze żądać od kredytodawcy dotychczas spłaconych odsetek i innych kosztów, na przyszłość zaś będzie mógł spłacać kredyt jedynie w zakresie udostępnionego mu kapitału. Także odpada mu cała rata odsetkowa.
Czyli podsumowując, historycznie dochodzimy zwrotu odsetek i kosztów, Natomiast na przyszłość naszemu kredytobiorcy obniża się rata, tak?
Zgadza się. Wysokość takiego zobowiązania w stosunku do, do tej konkretnej umowy i do tego kredytodawcy znacznie zostanie obniżona, zwłaszcza mając na uwadze wysokość aktualnych stóp, stóp oprocentowania.
Wydaje się to, co mówisz, być ogromną możliwością dla naszych konsumentów. A powiedz, czy są ramy czasowe, w których taki konsument może wystąpić ze swoim roszczeniem do banku?
Tak, są tutaj ramy czasowe. Konsument, kredytobiorca może skorzystać z sankcji kredytu darmowego już od zawarcia tej umowy, w trakcie jej obowiązywania, ale maksymalnie do roku czasu od dnia jej wykonania.
To teraz chyba najważniejsze pytanie. W jaki sposób, jak nasz konsument ma, może skorzystać z sankcji kredytu darmowego i kiedy?
Aby nasz konsument mógł skorzystać z sankcji kredytu darmowego, po pierwsze musi odnaleźć w umowie pewnego rodzaju naruszenia. Ustawa wprost nam pokazuje, jakie kredytodawca ma obowiązki i jakie są elementy konieczne umowy. Jeżeli są takie naruszenia, konsument je w swojej umowie znajdzie. Kolejnym krokiem będzie złożenie pisemnego oświadczenia o tym, że z takiej sankcji po prostu korzysta.
Z jednej strony wydaje się, że bardzo prosto ustalić takie naruszenia, ale czy tak jest w rzeczywistości?
Raczej to będzie ciężka, ciężka rzecz. Osoba, która nie ma doświadczenia, nie ma odpowiedniej wiedzy, może nie zauważyć tych naruszeń i tych brakujących elementów, czy też błędnych elementów w umowie.
Temat samych naruszeń wydaje się być bardzo obszerny, więc może zostawmy go na naszą kolejną rozmowę. Ale zadam Ci jeszcze jedno pytanie. Czy jeśli nasz konsument złoży oświadczenie, o którym przed chwilą mi powiedziałaś, to może liczyć, że kredytodawca uwzględni jego roszczenie?
Aktualnie niestety nie widzimy chęci polubownego wypłacania konsumentom tych roszczeń i uwzględniania tego oświadczenia. Podobnie zresztą było w sprawach frankowych. Wydaje mi się, że to jest taki sposób na zniechęcenie konsumentów, aby występowali ze swoimi roszczeniami i aby nie wystąpili na drogę postępowania sądowego.
Wydaje mi się, że po naszej dzisiejszej rozmowie nie jeden konsument zdecyduje się jednak na złożenie pozwu do sądu. Karolina, dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
Ja również dziękuję i do zobaczenia.
Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani tematem sankcji kredytu darmowego, obserwujcie kanał naszej kancelarii.